Anonki, nie uwierzycie, co mi się dzisiaj przytrafiło. Idąc w kierunku domu, poczułem nieodpartą chęć odlania się. A że McDonald's był po drodze, to sobie kurwa pomyślałem, że skorzystam z publicznej toalety. Tak też zrobiłem, ale to, co tam ujrzałem, zapamiętam chyba do końca życia. Po szybkim otwarciu drzwi zobaczyłem Jerzego Urbana, śpiewającego hymn narodowy i równocześnie srającego do zlewu. Komuch wyglądał, jakby wpadł w jakiś trans. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Przestraszyłem się nie na żarty. Potężne gówno wychodziło z jego grubego, świńskiego dupska. Moje obrzydzenie spotęgowały wielkie uszy, chwiejące się w rytm śpiewanej melodii. Po zakończonym akcie defekacji Jerzy wziął gówno w rękę, wsadził sobie do ryja, symulując jakoby stosunek oralny, mlaszcząc przy tym niemiłosiernie, kręcąc językiem w koło śmierdzącego stolca. Po chwili zrozumiałem, dlaczego to robił. Chciał nawilżyć gówno, aby posiadło właściwości pisaka. Nie wyciągając gówna z ryja, zaczął malować po lustrze, ścianach, podłodze swastyki, hasła obrażające papieża. Gdy skończył, wszędzie unosił się już potworny smród, a Urban, wychodząc ze swego hipnotycznego transu, rzucił się w moim kierunku, wypierdolił mi z łysego czoła w brzuch, po czym wybiegł z kibla.